Polsat Sport Talk, kłaniamy się Państwu. To kolejna rozmowa w naszym cyklu. Dziś naszym gościem jest profesor Hubert Makaruk, Akademia Wychowania Fizycznego Józefa Piłsudskiego w Warszawie. Dzień dobry.
Witam bardzo serdecznie.
Na co dzień jest Pan w filii A W F-u w Białej Podlaskiej, jest Pan dziekanem Wydziału Wychowania Fizycznego i Zdrowia.
Tak jest.
Natomiast wiem, że Pańskim konikiem jest ta korelacja między nowymi technologiami a aktywnością fizyczną nie tylko Polaków, generalnie całego, całego ogółu ludzkości, bo, bo takie badanie, badania prowadzi się w wielu krajach. Przyznam, że bardzo intrygującą sprawą było to, co zaprezentował Pan kilka tygodni temu podczas konferencji W F za W F. To było, to była próba z Pańskiej strony dowiedzenia, że aplikacje, zdobycze i wytwory nowych czasów, jak opaski, jak pulsometry, jak no, rozmaite rzeczy, które tylko potrafimy sobie wyobrazić, wcale nie muszą być przeszkodą do tego, by być aktywnym fizycznie. Dlaczego?
Mhm, dokładnie tak. Myślę, że z założenia nowoczesne technologie są neutralne. Jeżeli je wykorzystujemy w sposób bardzo mądry, mogą nam służyć, służyć naszemu zdrowiu i aktywności fizycznej. Mamy już szereg dowodów naukowych, które wskazują na to, że na przykład wykorzystanie opasek elektronicznych, smartwatch czy aplikacji mogą wydatnie zwiększy-, zwiększyć naszą aktywność fizyczną. W jednym z takich bardzo dużych badań, które objęły sto sześćdziesiąt cztery tysiące osób, to był przegląd systematyczny, czyli rodzaj takich badań, który syntetyzuje wyniki badań eksperymentalnych, trochę mniejszych, ale przez to, że zbiera tak dużą liczbę tych danych, jest bardzo wiarygodnym źródłem, pokazuje, że osoby w różnym wieku średnio wykonują około dwóch tysięcy kroków więcej w ciągu jednego dnia, że wydatnie te nowe technologie wspierają redukcję masy ciała, również poprawiają parametry metaboliczne, naszą glikemię, również nasz lipidogram, już tak mówiąc trochę upraszczając te wszystkie rzeczy, i są bardzo skuteczne, szczególnie w przypadku osób, które niezbyt chętnie podejmują tą aktywność fizyczną i to jest bardzo ważne. Takie badania również były prowadzone w grupie nastolatków i tam te wyniki może nie były tak spektakularne, bo ta liczba kroków wzrosła o tysiąc dziennie i, i aktywność fizyczna, ta umiarkowana, intensywna też nie była aż tak duża, jak można by było oczekiwać, ale badacze podkreślają, że one dają w przypadku takich młodych ludzi dodatkowy walor, to znaczy pozwalają na taką samokontrolę i pewną refleksję nad naszą aktywnością fizyczną, czego dzisiaj troszeczkę nam brakuje.
Ja od razu powiem Państwu, mogą Państwo podczas naszej rozmowy zaobserwować za zgodą Pana Profesora fragmenty prezentacji z tymi kon- konkretnymi danymi.
No właśnie, jeśli mając opaskę, jakikolwiek kontroler, tak to nazwijmy, naszej aktywności fizycznej, dorośli wykonują dwa tysiące kroków więcej, młodzi tysiąc kroków więcej, to jest to konsekwencja takiej wrodzonej w nas rywalizacji, że chcemy konkurować ze sobą? Czy to jest taki motywator, że skoro już mam, zainwestowałem, zainwestowałem w takie urządzenie, no to, to warto być aktywnym, no bo po co inaczej taki wydatek?
Myślę, że to zależy od preferencji i potrzeb danego człowieka. Pewnie w tych dwóch przypadkach możemy znaleźć potwierdzenie. Dla jednych to jest dodatkowy motywator, szczególnie dla tych osób, które potrzebują takiej motywacji zewnętrznej. Dla niektórych, którzy potrzebują motywacji wewnętrznej, to też może skutecznie działać, bo mówię, mogą, ma-, znajdują taki czas na autorefleksję i na przykład to jest też często taki nasz błąd w szacunkach tej aktywności fizycznej. Są takie doskonałe badania, które zostały opublikowane bodajże dwa lata temu przez takie znamienite brytyjskie czasopismo, które mówi, że mylimy się w stosunku do oceny naszej aktywności fizycznej około pięćdziesiąt procent.
Co to znaczy mylimy się?
To, to, to znaczy, że na przykład badano grupę, zapytano, ile dzisiaj przeszła, załóżmy, kilometrów i oni wskazali, że sześć, a w rzeczywistości okazało się, że to były trzy kilometry, albo ile wykonała tysięcy kroków, no i często, mówię, te, te różnice sięgały pięćdziesięciu procent.
Czyli przeszacowujemy naszą aktywność.
Znaczy, przeszacowujemy zdecydowanie, zdecydowanie tak, szczególnie tą taką o niskiej intensywności, a z kolei nie doszacowujemy tej intensywności o wyższej, tej, tej aktywności o wyższej intensywności. To jest też ciekawe, więc jakby te nowoczesne technologie pomagają nam na taki bardziej realny obraz tego, jak tę aktywność, w jakim charakterze podejmujemy.
Panie profesorze, ale to jest całkiem zrozumiałe, bo ci, którzy wykonują intensywną aktywność, inaczej w wysokich intensywnościach, no to na ogół mają takie zacięcie wyczynowca i chcą jak najwięcej, jak najbardziej, jak najlepiej. Więc oni chcieli, bardzo często robią też, mając określone plany, ponad to, co zalecił im trener, bądź też narzucili samemu sobie.
Tak, i jeszcze z pewnością e, trudniej jest ocenić e, objętość czy intensywność tego wysiłku, kiedy jesteśmy bardzo zaangażowani, czyli podejmujemy ten wysiłek bardziej intensywny niż e, ten wysiłek w charakterze chociażby jakiegoś spaceru czy, czy marszu. Także e, ja tylko chcę pokazać, że jesteśmy bardzo często nie do końca dobrze zorientowani w tym, jak ten wysiłek nam, jak wygląda. Wydaje nam się bardzo często, że jest taki, a życie pokazuje, że jest inaczej.
Panie profesorze, to w takim razie idźmy, idźmy dalej. Czy te nowe technologie nie tylko powodują, że możemy być bardziej aktywni, ale że możemy być bardziej wypoczęci, że możemy sprzyjać swojemu zdrowiu na inne sposoby, na przykład kontrolując czas swojego snu.
Zdecydowanie tak. Mamy szereg różnych urządzeń. Mamy oprócz smartwatchy, mamy smart ringi, które naprawdę dają wysokiej jakości dane, no i, i, i służą nam. Jest, jest mnóstwo rozwiązań. Znaczy problem jest może tutaj taki, który bym też podkreślił w pewien sposób, że te nowoczesne technologie bardzo często wyprzedzają badania naukowe. To znaczy, jeżeli chcę coś zweryfikować, zwalidować, czy to działa, czy nie, potrzebuję na to czasu. Podczas naszej rozmowy podejrzewam, że powstaje jakieś nowe, e, jakieś innowacyjne rozwiązanie, ta, tak, które, które, które po prostu wyprzedza tę naukę, no i my musimy jakby zacząć być bardziej efektywni w pokazywaniu dowodów naukowych, że coś działa, czy też nie.
Aż tak?
I to jest jakby jeden z problemów, który podkreślają często badacze, że mamy na przykład, zrobiono taki przegląd, pokazano chyba pięć tysięcy artykułów na temat nowoczesnych technologii, ale tylko kilku e, okazało się, że te rozwiązania są takie zwalidowane naukowo, że możemy z prawie że stuprocentową pewnością, chociaż w nauce nigdy nie ma stuprocentowej pewności, powiedzieć, że to działa.
Panie profesorze, ja znów nawiążę do, do badań, ale też przedstawionych przez Pana w prezentacji, którą nasi widzowie mają okazję zobaczyć. O co chodzi z, z elektronicznym psem i, i dzieciakami, tymi najmłodszymi uczestnikami, którzy też zostali poddawani badaniu?
Mhm. To fantastyczne badania, które pokazują, że nowoczesne technologie nie tylko muszą być mądre, ale też emocjonalnie sprytne. W jednym z badań przeprowadzonych przez właśnie zespół amerykański wymyślono oto taki konstrukt. Podzielono uczniów na dwie grupy. Jedna grupa eksperymentalna wykonywała odpowiednio zadania, które sobie wcześniej planowała z pomocą też sztucznej inteligencji, ale te działanie było powiązane z takim interfejsem, z takim potężnym ekranem, który był w szkole, połączonym z krokomierzem, które oczywiście miały te dzieciaki na ręku. I teraz jeżeli dziecko wypełniało te założone cele, czyli wykonywało odpowiednią liczbę kroków, czy ten wysiłek był odpowiedniej objętości, intensywności, to ten pies był szczęśliwy, merdał ogonem, cieszył się na widok tych dzieci. Te dzieci mogły to sprawdzić właśnie stojąc przed tym interfejsem. Natomiast jeżeli to dziecko tego celu nie osiągnęło, no to pies nagle zrobił się smutny, taki przygnębiony, no i reagował no nie tak wesoło jak wcześniej. Więc jakby dziecko było w pewien sposób, może to jest nad wyraz użyte słowo, ale szantażowane emocjonalnie, żeby się ruszać. No i okazało się, że takie rozwiązanie dało fantastyczne efekty, ponieważ te dzieci, które korzystały z tego elektronicznego interfejsu, z tego wirtualnego psa, wykonywały około osiemdziesiąt procent więcej tej aktywności fizycznej niż dzieci z grupy kontrolnej, które miały te krokomierze, ale nie korzystały z tego rozwiązania. Dodatkowo ich czas siedzenia skrócił się o ponad dwadzieścia minut, więc to pokazuje, że to działa. Drugim takim badaniem, może tak przy okazji, już jak pan rektor, redaktor wywołał ten temat, fantastycznych takich nietypowych rozwiązań w przypadku nowych technologii jest badanie, które zostało przeprowadzone w Szwecji z kolei. Tam zastanawiano się, czy badacze zadali sobie pytanie, czy możemy postępować inaczej w leczeniu otyłości niż w sposób standardowy, na przykład z wykorzystaniem nowoczesnych technologii, na przykład ograniczyć liczbę wizyt w klinice. No i wymyślili coś takiego, że każdy z tych pacjentów młodych, bo to były dzieci od chyba czwartego do siedemnastego roku życia, otrzymał wagę. Stawał na tej wadze, codziennie musiał mierzyć tą masę ciała, ale ta waga nie miała standardowego wyświetlacza, tylko była połączona z aplikacją, która z kolei wskazywała taką linię trendu B M I. Więc dziecko tak de facto nie wiedziało, ile waży, natomiast wiedziało linię trendu. I teraz jeżeli ta linia trendu zmierzała do strefy takiej zielonej pożądanej, czyli wyjścia z otyłości nadwagi, no to dziecko dostawało takie pozytywne pozytywne komunikaty i z kliniki, i od rodziców, że jest wszystko w porządku, że tak trzymać i, i nie stresowało się generalnie tym całym procesem. Natomiast jeżeli się to wymykało z tego trendu, no to od razu lekarze, dietetycy, którzy byli w tym całym eksperymencie też zaangażowani, interweniowali. Albo zmienili protokół, albo angażowali to dziecko w dodatkową jakąś aktywność fizyczną i okazało się, że te, to rozwiązanie po pierwsze zmniejszyło liczbę wizyt w, w ciągu, ten, ten eksperyment trwał dwanaście miesięcy, więc zmniejszyło liczbę wizyt o kilkadziesiąt procent chyba, z tego co pamiętam. Poza tym były zdecydowanie lepsze efekty w kontekście redukcji masy ciała. Tam w tej grupie eksperymentalnej, która korzystała z tej wagi, dwadzieścia pięć procent dzieci wyleczyło się z otyłości, bo przypomnę, że otyłość to choroba. Natomiast w grupie kontrolnej, która postępowała według standardowych procedur, wyleczyło się chyba osiemnaście procent, więc jakby ten efekt był bardzo wyraźny i to jest przykład, że nowoczesne technologie mogą też wspierać nasze zdrowie.
Panie profesorze, ja jednak będę miał w tym jedną obawę i to wcale nie małą. My się zastanawiamy, na ile algorytmy, zwane przez niektórych sztuczną inteligencją, wejdą w nasze życie aż tak mocno, że trudno będzie nam się z tego wyzbierać. Krótko mówiąc, czy te wszystkie urządzenia, wszystkie rozwiązania, o których Pan mówi, nie zastąpią wykwalifikowanych trenerów, którzy potrafią swoim bardzo czujnym i doświadczonym okiem wychwycić rozmaite, nie wiem, na przykład dysfunkcje, które prowadzą nas wcale nie do zdrowia, tylko do, do kontuzji i tak dalej. Czy my nie zaczniemy tych urządzeń, zegarków i tego wszystkiego traktować jak, jak ludzi?
Mhm.
No, myślę, że powinniśmy do tego podchodzić rozsądnie, krytycznie i refleksyjnie. To jest pierwsza bardzo ważna zasada. Druga zasada, którą powtarzają bardzo często specjaliści z tego obszaru A I, czyli ten human in the loop, to znaczy, że cały czas w tym łańcuszku decyzyjnym na końcu stoi człowiek. Aczkolwiek myślę, że to się może gdzieś tam z czasem zmienić. Mamy już przykłady właśnie rozwiązań takich algorytmów, którym nadawane są w coraz większy sposób, coraz w sposób bardziej efektywny przymioty takie ludzkie. To się nazywa antropomorfizacją i to faktycznie działa. To jest jeden z kierunków, w którym podąża ta nowoczesna technologia, nie tylko w obszarze aktywności fizycznej i sportu, ale generalnie w różnych sektorach. A zmierzam do tego, że bardzo często użytkownicy cenią sobie bardziej samą komunikację z urządzeniem, czyli z tym chatbotem, niż jego efekty. Chociaż mówię, no są takie badania, gdzie ci ludzie są podzieleni, to znaczy w przypadku, kiedy chatbot popełnił jakiś błąd, sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent automatycznie z tego rezygnowało, z tej jakby współpracy, ale z drugiej strony te same badania pokazują, że jeżeli chatbot był zantropomorfizowany, czyli miał te przymioty ludzkie, zwracał się w sposób empatyczny, używał takiej komunikacji jak człowiek, zwracał się po imieniu na przykład, bardzo ciepło i życzliwie, zresztą one są tak wyuczane, to wtedy zaangażowanie od użytkowników było o czterdzieści procent większe i intencja wykonywania tych działań, które rekomendował chatbot, była o trzydzieści parę procent większa, więc jakby to zaczyna działać. Ja myślę, że nie powinniśmy się tego bać i myślę, że z czasem chatbot będzie, czy generalnie sztuczna inteligencja, tak to nazwijmy, te algorytmy bardzo złożone, będzie nasze emocje odczytywał z bardzo dużą skutecznością i, i, i jestem przekonany, że to się będzie działo w najbliższych latach.
No właśnie, bo sam usiłowałem do czata G P T wpisać prośbę, podając swoje parametry bazowe o rozpisanie treningu przygotowującego do półmaratonu. Tam było wszystko, i empatia, i dasz radę, czyli wyrazy wsparcia, mimo że miałem świadomość, iż rozmawiam z algorytmem, który na bazie wszystkich swoich doświadczeń teraz koresponduje ze mną. Czy powinniśmy w uprawianiu sportu, nawet aktywności fizycznej, bo o to w naszej rozmowie chodzi, polegać tylko i wyłącznie na tym, czy takie zmienne jak nasz stan zdrowia, przystępując do wysiłku fizycznego, powinien, nie powinien być jednak skontrolowany przez fachowców? My za chwilkę możemy popaść w paranoję, jakkolwiek doceniam to, co Pan mówi, że te urządzenia też idą nam w sukurs.
Mhm. Bez dwóch zdań. Oczywiście ja nie chciałbym być odebrany jako propagator i e, zwolennik taki totalny nowoczesnej technologii.
Ja, panie profesorze, odbieram pana jako człowieka nauki, który udowadnia z pomocą badań, że to nie musi być wcale złem, tylko złem.
Mhm.
Czyli ta, ta, ta nowa technologia i wszystkie urządzenia.
Na pewno musimy się edukować. Bardzo mnie cieszy, że teraz w sylwetce absolwenta, która buduje się w Ministerstwie Edukacji Narodowej, pojawiły się kompetencje cyfrowe. To znaczy, że będziemy wiedzieli coraz więcej na temat, jak z nowoczesnymi technologi- technologiami postępować. Myślę też, że ważną rzeczą jest podkreślenie faktu, iż z nowoczesnych technologii będą korzystały coraz młodsze pokolenia. A wiemy, że pokolenie alfa czy pokolenie Z jest już pokoleniem cyfrowym. Dla nich korzystanie z telefonu jest czymś jak dla nas umycie zębów, więc też powinniśmy trochę zmienić optykę i, i zacząć patrzeć na to inaczej. Oczywiście wykorzystywać nowoczesne technologie na nasze potrzeby. One nie mogą zdominować naszego życia. Nie możemy się uzależniać od tego na przykład, że pokaże nam zegarek smartwatch, że dzisiaj źle spałeś i ja będę się czuł cały dzień cały dzień źle.
A jak pan dzisiaj spał?
No dzisiaj spałem tak sobie, bo, bo przygotowałem się mentalnie do tej naszej rozmowy, więc, więc pewnie mój smartwatch nie pokazuje tego tak, jakbym chciał, ale, ale, ale jestem nastawiony pozytywnie do tego, co, co dzisiaj robimy i do tego przekazu, do czym rozmawiamy, więc sobie jako człowiek daję z tym radę. I właśnie chodzi o taką samoświadomość, że nie zawsze nowoczesne technologie mają rację. One są, wspomniał pan redaktor o czacie G P T, te takie duże modele językowe, one są bardzo często przygotowane w taki uniwersalny sposób, czyli są też badania bardzo ciekawe, które pokazują, że one sobie świetnie dają radę z takimi uniwersalnymi rozwiązaniami, czyli jak mamy krzywą Gaussa, to pasują do większości, powiedzmy, rozwiązań, ale już jeżeli mamy jakieś takie odchylenia od normy, to sobie znacznie słabiej dają radę i też musimy mieć to na uwadze.
Panie profesorze, nie skory jestem do żartów, zwłaszcza mało wyszukanych, ale czym jest fus? Oprócz tego z herbaty, który <laughs> osadza się na dnie szklanki, kiedy pijemy taką nie w torebce.
Mhm.
Pan za nim stoi, pan go opracowywał.
Tak jest. Jestem liderem tego zespołu, który przygotowywał ten test. Mogę powiedzieć, F U S jest testem do oceny kompetencji ruchowej, czyli biegłości w wykonywaniu fundamentalnych umiejętności ruchowych. To tak brzmi trochę skomplikowanie, ale generalnie chodzi o to, żebyśmy mogli w sposób naukowy, rzetelny i trafny ocenić, jakie umiejętności mają dzieci w Polsce, nie tylko w Polsce, bo F U S już wyszedł poza granice naszego kraju, zaraz o tym powiem. Więc F U S jest testem, który ocenia sześć zadań ruchowych według pięciu komponentów w skali takiej binarnej I w odróżnieniu od tego, co my znamy z lekcji wychowania fizycznego, ocenia jakość ruchu, a nie ilość. To znaczy, pan redaktor na pewno zna i pewnie uczestniczył w takich testach szkolnych w czasie lekcji wychowania fizycznego, jak bieg na czterdzieści czy na sześćdziesiąt metrów, skok w dal, sześćdziesiąt, prawda, palantową, czy bieg na tysiąc metrów.
W sześćdziesiątkę mieliśmy. Rzut piłką lekarską.
No i te testy oceniają nasze zdolności kondycyjne, oceniają siłę, wytrzymałość i szybkość. Natomiast mhm.
Nawet mogę panu powiedzieć, sześćdziesiąt metrów poniżej dziewięciu sekund, siódma klasa szkoły podstawowej, trzy piętnaście na kilometr.
No to bardzo dobry wynik. U.
Piłeczką palantową niestety nie umiałem i do tej pory nie umiem rzucać.
Mhm. No, każdy robi to, co potrafi najlepiej i tak generalnie, ale w, w F U S-ie generalnie chodzi o to, żeby być wszechstronnym, bo to jest test, który po pierwsze ocenia tę kompetencję ruchową, która jest bardzo niska w Polsce, bo nasze badania e, pokazały, że zaledwie sześć procent dzieci jest kompetentnych ruchowo. Oczywiście według tych rygorów F U S-owych ten test jest taki rygorystyczny, ponieważ on ujmuje te wszystkie fundamentalne umiejętności w sposób holistyczny, to znaczy y, powinieneś być dobry w każdej z tych umiejętności, czyli powinieneś umieć biegać, skakać, rzucać, chwytać, kozłować, a nie tylko specjalizować się w jednej y, umiejętności. I to jest
To jest aplikacja, która może to ocenić.
Tak jest. Jest aplikacja. My stworzyliśmy pierwszy test w Polsce do kompetencji ruchowej. W, w sukurs za tym poszliśmy za stworzeniem aplikacji, więc mamy tutaj te nowoczesne technologie i poszliśmy jeszcze krok dalej i myślę, że to jest taka pierwsza aplikacja na świecie, która z pomocą sztucznej inteligencji, algorytmami sztucznej inteligencji pozwala ocenić te umiejętności w sposób bardzo rzetelny i trafny. To oznacza, że na przykład nauczyciel wychowania fizycznego czy rodzic może nagrać swoje dziecko, czy niech będą to skoki przez skakankę, bo to jest jedno z zadań ruchowych, i algorytm ocenia, czy dziecko potrafi skakać, czy też nie.
Gdzie ta aplikacja jest dostępna?
Ta aplikacja jest dostępna nieodpłatnie w Google Play, w App Store. Każdy może sobie ją ściągnąć, wystarczy tylko zalogować się i, i działać.
I tym samym będziecie Państwo mieli odpowiedź na pytanie, jak sami jesteście sprawni ruchowo, ale także jak wasi najmłodsi potrafią wykonać te podstawowe ćwiczenia. Panie profesorze, mam na koniec jeszcze prośbę do Pana, żeby zwrócił się Pan bezpośrednio do naszych widzów i powiedział im takie trzy fundamentalne rzeczy, które być może powinni wdrożyć do swojego życia z udziałem nowych technologii, tak by ono stało się lepsze właśnie pod kątem aktywności fizycznej.
Mhm. Myślę, że pierwsza sprawa to chciałbym, żebyście Państwo mieli otwarte głowy na nowości. Druga rzecz dotyczy refleksyjnego i takiego krytycznego korzystania z nowoczesnych technologii. Starajcie się tą wiedzę weryfikować w kilku źródłach, to jest też bardzo istotny element. No i trzecia, być może najważniejsza, pamiętajcie Państwo, że nowoczesne technologie to tylko narzędzie i to Wasza intencja, Wasza aktywność jest tutaj kluczowa, czego wszystkim Wam życzę.
Jak sami Państwo słyszeli, warto skorzystać z rad naszego dzisiejszego gościa, profesor Hubert Makaruk, Akademia Wychowania Fizycznego Józefa Piłsudskiego w Warszawie z filią w Białej Podlaskiej, gdzie jest Pan dziekanem Wydziału Wychowania Fizycznego i Zdrowia.
Tak jest. Tak jest, dokładnie.
Bardzo dziękuję, panie profesorze, i widzimy się następnym razem, bo myślę, że znając tą rozbudzoną mocno pasję pańską do nowych technologii w sporcie, będzie o czym rozmawiać.
Cała przyjemność po mojej stronie.
Dziękuję bardzo.